Cześć, witajcie w filmie o sterowniku easy E cztery, yy, o programowaniu sterownika easy E cztery z wykorzystaniem wejścia rozszerzeń temperaturowego. Napiszemy sobie taki prosty program do sterowania temperaturą przy wykorzystaniu czujnika temperatury P T tysiąc. Yy, dobrze, więc zaczy-, zaczynamy. Mamy już uruchomiony program EasySoft siedem. Wersja siedem kropka trzydzieści jeden. Sterownik wybieramy dwanaście do dwudziestu czterech woltów D C. O, ten sobie wybierzemy. easy E cztery D C dwanaście T C jeden. Urządzenie podstawowe z wyświetlaczem, zasilanie dwadzieścia cztery wolty D C. Przeciągamy tutaj w projekt. Akceptujemy wersję programu, wersję programowania V jeden trzydzieści. Teraz dobierzemy sobie moduł rozszerzeń temperaturowy. Tutaj go mamy, rozszerzenia analogowe easy E cztery D C cztery P E jeden. Przeciągamy. Już jest połączony. Teraz przechodzimy na moduł. Parametry rozszerzenia. Wejście T jeden, bo mamy tutaj do tego modułu możliwość podłączenia czterech czujników temperaturowych. P T sto, P T tysiąc i N I tysiąc. My sobie wybierzemy P T tysiąc w zakresie pomiarowym od minus stu do dwustu stopni Celsjusza. Skalowanie ustawiamy sobie na dwanaście bitów. To jest obszar od zera do cztery tysiące dziewięćdziesiąt pięć. Dobrze. Tu nie zmieniamy. Przyporządkowane argumenty. Klikamy automatycznie. Tu tam przypisał już wejście temperaturowe do i analog zero pięć. Przechodzimy na sterownik. Schemat bloków funkcyjnych, niech będzie. Klikamy OK. Pierwszy blok, jaki musimy ustawić, to przeskalujemy sobie wartość z wejścia analogowego temperaturowego. Jest to blok L S, skalowanie wartości. Tutaj odhaczamy checkboxa. Do wejścia I jeden podłączamy, y, styk analogowy naszego wejścia. To jest wejście analogowe numer pięć, temperaturowe. Pierwszą wartość do przeskalowania mamy x jeden, to jest wartość zero. Ustawiamy stałą zero. Wyjście tej wartości to jest cztery tysiące dziewięćdziesiąt pięć, czyli podłączamy pod x dwa.
Stała cztery tysiące dziewięćdziesiąt pięć. Pierwsza wartość Y jeden temperatury, czyli mamy zakres, to jest od minus stu stopni. Ustawimy. Musimy najpierw wpisać cyfrę, później dopiero minus, bo inaczej nam nie przyjmie. Tak to jest tutaj w programie. Teraz wartość wyjściowa temperatury maksymalna to było dwieście stopni Celsjusza. Dobrze. Teraz możemy sprawdzić, jak działa blok. Włączamy symulację. Przechodzimy na wejście analogowe. Tutaj mamy zaznaczone wejście analogowe I A zero, I A pięć. Sprawdzimy poziom maksymalny. Klikamy. dwieście stopni Celsjusza. Poziom minimalny temperatury mierzonej powinno być minus sto. Jest minus sto na wyjściu. Jeszcze sprawdzimy na przykład, jaka tu jest wartość. trzydzieści siedem stopni. Dobrze działa wszystko. Czyli temperaturę mamy przeskalowaną. Teraz jak przeskalowaliśmy temperaturę, dokładamy nowy network, nową sieć. Wybieramy sobie teraz blok komparatora analogowego, wielkości analogowych. W każdym momencie programu, jeżeli nie będziecie wiedzieć, co zrobić, wciskacie F jeden i jest wyświetlana pomoc. Każdy blok jest tutaj bardzo ładnie opisany w języku polskim. Tylko na przykład tutaj mamy komparator wartości analogowych. Wszystkie moduły macie opisane. Jakbyście czegoś nie wiedzieli, to klawisz F jeden, przechodzicie do pomocy. Dobrze, mamy blok komparatora. Tutaj mamy możliwość usta-, trzy możliwości. Przełączy nam wyjście Q jeden w stan wysoki, jeżeli L T mniejsze, I jeden mniejsze od I dwa, wartość na wejściu I jeden będzie mniejsza od I dwa lub będzie wartość mniejsza lub równa I dwa, równa, większa lub równa lub większa. My sobie ustawimy na wartość, jeżeli I jeden większe od I dwa, załącz wejście, wyjście Q jeden, czyli na wa-, wartość I jeden sobie ustawimy, będzie to wartość przeskalowana z bloku L S zero jeden, czyli bierzemy sobie styk analogowy, Tutaj ustawiamy na wyjścia. Wybieramy tutaj z, dostępcy, z, do, z dostępnych opcji yy, skalowanie wartości. Tu już mamy jeden i ustawiamy Q wyjście wartości modułu funkcyjnego. Dobrze, ma być większe niż tutaj będziemy zadawać temperaturę. Ustawimy sobie tak na wyświetlaczu, że będziemy mogli to na wyświetlaczu ustawić sobie żądaną temperaturę, czyli tutaj ustawimy styk analogowy. Na razie niech to będzie, tutaj musimy się przełączyć na stałą, na przykład pięćdziesiąt stopni. Tutaj mamy jeszcze możliwość współczynnik wzmocnienia dla wejścia I jeden, współczynnik wzmocnienia dla wejścia I dwa, przesunięcie offset dla wartości I jeden i histerezę, czyli po na przykład po osiągnięciu pięćdziesięciu stopni Celsjusza nam załączy wyjście Q jeden, a wyłączy musi, a żeby nam wyłączyć, to możemy mu tutaj dodać na przykład przy dziesięciu, przy sześćdziesięciu stopniach może nam wyłączyć i załączyć znowu przy pięćdziesięciu, lub na przykład może nam załączyć przy pięćdziesięciu, a ustawimy sobie histerezę na przykład minus dziesięć stopni i wyłączy nam przy czterdziestu. Więc tak zrobimy. Pobieramy styk analogowy na histerezę i tutaj ustawimy stałą na minus dziesięć. Dobrze. Przejdźmy do symulacji. Wejście analogowe i posymulujmy tym naszym czujnikiem. Tutaj nam się wyświetla już wartość. Mamy minus dwadzieścia osiem. Czyli teraz wyjście mamy wyłączone. Tutaj nam nie świeci na czerwono. Temperatura nam wzrasta. Załączy nam powyżej pięćdziesięciu stopni, a powinno nam wyłączyć przy czterdziestu. Schodzimy pomału. No i dokładnie, wyłączył. Czyli powyżej pięćdziesięciu stopni załącza wyjście Q jeden. Czyli w tym przypadku może to być chłodzenie lub grzanie, prędzej chłodzenie. A przy spadku poniżej pięćdziesięciu stopni do czterdziestu nam wyłącza. Dobrze, ale my to zmieńmy. Zrobimy sobie tak, że ustawimy jednak na, jeżeli I jeden jest mniejsze od I dwa, sprawdźmy, symulacja.
Wejście analogowe. Teraz mamy trzydzieści czterdzieści stopni, ogrzewanie załączone. Temperatura rośnie. Do sześćdziesięciu, wyłączyło nam. Temperatura spada poniżej czterdziestu stopni, przepraszam, pięćdziesięciu stopni. On teraz nam wyłącza przy... Mhm, teraz nam spada temperatura. To grzeje. pięćdziesiąt. Wyłącza. Czyli musimy tutaj zmienić jeszcze to. Bez minusa. Symulacja. Temperatura spada. Grzeje. Załącza się grzanie i włączy się, powinno wyłączyć przy sześćdziesięciu stopniach. Dobrze, tak precyzyjnie jest ciężko tutaj to wy, wy, na tym suwa-, suwaku ustawić, ale to tak działa. Dobrze. Przechodzimy do programowania. Czyli tak mamy ustawione, że nasz komparator analogowy przy spadku temperatury poniżej pięćdziesięciu stopni załącza nam ogrzewanie, czyli wyjście Q jeden ustawia w stan wysoki, a po osiągnięciu sześćdziesięciu stopni, czyli tutaj osiągnięciu tej histerezy plus dziesięć stopni, wyłącza nam ogrzewanie. Teraz dodamy sobie moduł wyświetlacza, czyli dokładamy nową sieć. Aha, jeszcze wcześniej możemy, tutaj mamy to wyjście Q jeden, to sobie do, dołożymy cewkę do wyjścia Q jeden i opiszemy sobie to na przykład jako ogrzewanie. To będzie stycznik ogrzewania, cewka stycznika. Dobrze, i teraz sobie dołożymy jeszcze jeden network. I tutaj sobie y, zaprogramujemy wyświetlacz, czyli moduł wyświetlacza, znacznik tekstowy. Chcemy, aby był cały czas załączony, to ustawimy mu tutaj stałą jeden na wejście Enable. Będzie cały czas załączony. Klikamy dwa razy i tutaj możemy sobie ustawiać przyciski. Przyciskiem Alt będziemy ustawiać zadaną temperaturę. Przechodzimy w edytor.
I teraz tutaj sobie możemy podpisać yy, tekst statyczny na przykład. Tu wpisujemy tekst. Albo zróbmy sobie jeszcze inaczej. Usuńmy to. Dajmy sobie tekst na przykład kroczący. Sterowanie temperaturą. O, dobrze. Sterowanie temperaturą. Prędkość wyświetlania. Damy sobie na przykład dwieście milisekund. Sprawdzimy, jak to będzie wyglądało. Symulacja. Przechodzimy do wyświetlacza. Dobrze. Działa nam to ładnie. Do edytora. I teraz tak. Yy, co chcemy jeszcze ustawić? Zadawanie wartości. To będzie nasza temperatura. Zakres wartości od minus stu. Wyłączymy skalowanie. No nie, wyłączymy skalowanie. Ustawimy sobie tu od razu jeszcze zmienną osadzoną, czyli musimy ustawić wejście analogowe. Nie, przepraszam, znaczy wejście analogowe, ale modułu skalowania wartości L S zero jeden. Bo nim będziemy sterować. O, nie tak, nie to. Analog, analogowy komparator musimy ustawić. Musimy ustawić komparator wielkości analogowych i tu będziemy ustawiali, gdzie będziemy sterowali, to musimy ustawić, to było wejście I dwa bodajże. I dwa? Muszę sprawdzić, bo już nie pamiętam. Ale chyba tak.
Tak, tu mamy wejście i dwa komparatora analogowego, dobrze. Przejdźmy tu jeszcze raz. Komparator wielkości analogowych, wejście modułu funkcyjnego i dwa. Zmienna, jako zmienna osadzona. Dobrze, teraz musimy ustawić wartość, czyli minus sto, żeby nam to od minus sto do dwieście. Jeżeli chcielibyśmy po przecinku, to tutaj ustawiamy zakres skalowania i wybieramy miejsca po przecinku. Możemy ustawić dwa miejsca po przecinku, ale wtedy musielibyśmy jeszcze w, tam w bloku funkcyjnym analogowym skalowania wartości dopisać po zerze. Na razie zajmijmy się tym. Minus sto do dwieście. Dobrze mamy ustawione. OK. Tutaj jeszcze sobie ustawimy tekst temperatury, że będą to Celsjusze, czyli C. Dobrze, tutaj tekst statyczny jeszcze raz, że to jest temperatura zadana. OK. Teraz ustawimy sobie temperaturę aktualną, którą mierzy czujnik, czyli tekst statyczny. Piszemy sobie tu czujnik temperatury, czujnik temperatury, OK. Następnie ustawiamy wartość, wskazanie wartości i tekst statyczny też stopnie Celsjusza. Przechodzimy tutaj. Zmienna wiążąca wejścia, wejście analogowe. Czujnik jest podpięty do wejścia, o przepraszam, na marker mi przełączyło, wejście analogowe, czujnik podpięty do wejścia numer pięć. Dobrze, wskazanie wartości, czyli też ma nam mierzyć od minus stu do dwustu.
Dobrze. OK, zatwierdzamy. Symulacja. Przechodzimy na wyświetlacz. Sterowanie tym, coś nam tutaj, coś nam tutaj źle zrobił jeszcze. Musimy jeszcze raz przejść tutaj do edytora. Czujnik temperatury. Wskazanie wartości, dobrze. Od minus sto do dwieście. Źle. Tutaj musimy wskazać wyjście L S przeskalowanej wartości Q V. Dobrze, teraz będzie dobrze. Symulacja, wyświetlacz. I mamy temperaturę zadaną, mamy pięćdziesiąt stopni. Czujnik temperatury nam pokazuje pięćdziesiąt dwa stopnie, ale nie wiemy, czy nasze wejście jest załączone, czy jest wyłączone. Tutaj widzimy, że jest wyłączone. Więc dopiszemy sobie tutaj jeszcze stan wyjścia ogrzewania Q jeden. Przechodzimy do programowania. Jesteśmy dalej na wyświetlaczu, edytor. I tutaj sobie dołożymy tekst statyczny. Wyjście, wpiszmy wyjście Q jeden. Wyjście Q jeden i teraz tak. Damy sobie tekst, yy, wybór tekstu komunikatu, o, żeby Państwu pokazać. Bit wybieramy, wartość jeden, wyświetli nam komunikat załączony, wartość zero, komunikat wyłączony, wyjście ogrzewania i zmienna osadzona Q wyjście jeden, ogrzewanie. Dobrze. I jeszcze sobie zrobimy takiego tutaj pokazanie bitu checkboxa. Niech nam też pokazuje. O, na przykład tutaj. Wartość wyjście Q jeden. OK. Przechodzimy do symulacji.
Wyświetlacz. I teraz tutaj mamy temperatura zadana pięćdziesiąt stopni, czujnik temperatury pokazuje aktualną temperaturę pięćdziesiąt dwa stopnie Celsjusza, wyjście Q jeden mamy wyłączone. Sprawdźmy, jak to działa. Przechodzimy na wejście analogowe i posterujmy sobie naszym czujnikiem, czyli zmniejszmy mu temperaturę. O, uciekło mi. Zmniejszmy mu temperaturę. Wyjście się sprawdźmy na wyświetlacz. Wyjście Q jeden załączone, checkbox też zaznaczony. Czujnik temperatury pokazuje czterdzieści sześć stopni, więc zwiększmy. Temperatura nam rośnie. Mamy sto trzy stopnie Celsjusza. Wyjście mamy wyłączone. Fajnie nam to działa. Teraz jak zmienić temperaturę? Wciskamy przycisk Alt. Tutaj nam się podświetla i tutaj tymi strzałeczkami, czyli przyciskami na klawiaturze, na yy, froncie sterownika easy E cztery możemy sobie tutaj zmieniać. Możemy na przykład zadać mu temperaturę siedemdziesięciu stopni. Z tym, że histerezę nie możemy tak zmienić z wyświetlacza, ale możemy tą operację wykonać. I zaraz ustawimy sobie, żebyśmy mogli też histerezę zmienić, yy, tutaj, prawda, przyciskami na wyświetlaczu. Dobrze, sprawdźmy, czy to działa. Wejście analogowe. Mamy temperaturę sto trzy stopnie, czyli wyjście mamy wyłączone. Dobrze. Zmniejszamy poniżej siedemdziesięciu. Tutaj obserwujemy, mniej więcej nam pokazuje. Załączył i przy osiemdziesięciu powinien wyłączyć. Wyłączył, zgadza się. Wyświetlacz. Temperatura zadana siedemdziesiąt stopni, czujnik pokazuje osiemdziesiąt pięć stopni, wyjście Q jeden jest wyłączone. Jak teraz jeszcze dopisać sobie możliwość zmiany histerezy temperatury? Podobnie przechodzimy do programowania. Przechodzimy na wyświetlacz, tutaj sobie zaznaczamy, edytor. Wyjście sobie przenieśmy na dół. Tu będziemy mieć czujnik, sobie damy do góry. Tu będziemy ustawiać temperaturę zadaną. I tutaj sobie dodamy tekst statyczny. Piszmy sobie na przykład histereza. Histereza.
Wskazanie wartości, nie, przepraszam. Zadawanie wartości. Tekst statyczny Celsjusze. Uciekło mi tekst statyczny. Wpiszemy sobie tu Celsjusza. To przechodzimy na ustawienia. Zmienna osadzona. Komparator wejść analogowych. I to była histereza dla wartości i dwa. Zadawanie wartości. No, wpiszmy na przykład histerezę, jak można sobie ustawić, na przykład od, a niech będzie dwadzieścia, od minus dwadzieścia do plus dwadzieścia. OK. Symulacja, wyświetlacz i już tutaj mamy temperaturę zadaną, mamy pięćdziesiąt stopni, aktualną mamy osiemdziesiąt pięć stopni, histerezę dziesięć stopni. Teraz jak wciskamy sobie przyciskiem Alt, to tutaj, żeby ustawić histerezę, musimy przejść po prostu po kolei przyciskiem w prawo idziemy. No i na przykład zwiększamy sobie plus dwadzieścia. Widzicie, dalej nie ustawimy, bo ustawiliśmy limit od dwudziestu do minus dwudziestu. Żeby zmienić tutaj na minus, to musimy dać strzałkę w lewo na plusa i teraz go zmieniamy na minus. Sprawdzimy zero, dwadzieścia, dziesięć, no więcej też nie zejdziemy. Tu mamy to ograniczenie wprowadzone, które sobie ustawiliśmy od minus dwudziestu do plus dwadzieścia. Dobrze, to niech będzie na przykład minus dwadzieścia. Zmieniamy na plus dwadzieścia. Zatwierdzamy klawiszem OK i mamy ustawione. Symulacja, wejście analogowe. Tu też będziemy widzieć. Temperatura nam spada, ogrzewanie się załącza. I teraz przy siedemdziesięciu się powinno wyłączyć, powyżej siedemdziesięciu. No i gra. Wyświetlacz. No i tak to, proszę Państwa, działa. Prosty program. Można sobie poćwiczyć, potrenować, pisać takie programy dla sterownika easy E cztery. To tyle. Dzięki za poświęcony czas. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć!